No cześć, jestem zio, a dziś zbudujemy posąg konia stojącego tylko na dwóch nogach. Dokładnie tak, jak widzicie, wracamy z serią Zbudujemy. I jak widzicie, są tutaj nasze poprzednie budowle, takie jak pies z kością w pyszczku czy pająk. I również widzicie teraz wasze pająki, które wy podesłaliście. I tak samo będę was prosić po tym odcinku o przesłanie waszych propozycji, waszych pomysłów na konie. Tam jeszcze gdzieś w oddali ten sam tyranozaur T-Rex, którego budowaliśmy wcześniej. A my się zabierzemy teraz już za budowanie tej właściwej rzeczy, czyli słuchajcie, naszego wspaniałego konia. I zaczniemy od samych, w sumie, no tak powiem, może od przeglądu bloków, co nam będzie potrzebne. Potrzebujemy coś, z czego zrobimy kopyta. Zrobimy to z takiego bardziej jednolitego materiału, czyli z gliny, ciemnej w tym przypadku. Umaszczenie konia całe będzie z tych desek. Lubię po prostu ten kolor, słuchajcie, dlatego wszystko u mnie jest budowane z tego samego. Ponadto z tego będziemy robili grzywę i ogon, żeby był trochę ciemniejszy, żeby się oddzielało. Czarne, zobaczycie, do czego będzie czarne wykorzystane. Podpowiem wam, że będą to oczy, ale nie będą to oczy w formie bloków, tylko coś innego, coś ciekawszego. Dobra, to my się zabierzmy, słuchajcie, może zaczniemy tutaj o przygotowaniu sobie to miejsce. Chciałem właśnie w tym miejscu, żeby to było na górze, to będzie posąg konia stojący na dwóch tylnych nogach. Zaczniemy od kopyt, słuchajcie, kopyta są tutaj najważniejsze. Musimy dalej pociągnąć to tak, żeby tutaj szły nogi do góry i na tych nogach musi się już dalej rozpinać cały nasz koń. Czyli zaczynamy tak, że tak powiem, od podstawy. Dobra, i to będą nasze tylnie nogi i dalej będziemy musieli zaraz jakoś to ładnie udekorować model tego konia. Słuchajcie, żeby on był skierowany tak, tutaj będzie jego cały tułów, tutaj będzie głowa zwisała i tutaj będą jeszcze przednie kopyta, przednie nogi, które będą lekko podkurczone, no bo on stoi tylko na tylnych. No a tutaj będziemy mieli zad i spadający ogon w tą stronę. Także trzeba było się zabrać jakoś za to i słuchajcie, spróbujemy to zrobić jak najsprawniej, jak najszybciej i jak najładniej. Mam nadzieję, że wam się podoba. Słuchajcie, jeśli podoba wam się taki odcinek, oczywiście pamiętajcie o tym, że możecie zostawić łapkę w górę tutaj pod spodem, będę niezmiernie wdzięczny. Pod ostatnim odcinkiem podobiliście ponad 1200 łapek. Szok! Dla mnie to jest szok, naprawdę, słuchajcie, za każdym razem, kiedy ten 1000 przebijamy, to jest dla mnie <laughs> no nie wiem, po prostu ciężko mi jest znaleźć jakieś słowa na to, bo to jest za każdym razem gigantyczny sukces dla mnie. To może się wydawać, wiecie, o, robisz 1000 łapek pod każdym tym, prawie pod każdym filmem, ale za każdym razem jest to coś niebotycznego, naprawdę, bo to jest, to może się wydawać, że to jest tylko 1000 łapek, ach, tylko 1000 łapek, on zrobił tylko 1000 łapek, ale jednak za każdym razem jest to dowód na to, że jest 1000 osób, którym chciało się ruszyć myszką w stronę tego paska i kliknąć sam ten, sam ten, o Boże, co, sam ten, no przycisk do tej łapki w górę. Dobra, słuchajcie, stąd będzie nam wyrastał ogon, który zaczniemy robić może w taki sposób. I niech on będzie taki trochę większy. Zrobimy go tak, on będzie tutaj spadać i będzie spadać również o O nie, o tutaj, o. I zrobimy go tak i będziemy mieli taki dość duży ogon. Myślę, że wystarczająco w skali do tego konia. Ewentualnie jeszcze go pozmieniamy, później może skrócimy, może wydłużymy, w zależności od tego, czy będziemy potrzebowali, czy nie. Dobra, nasz tułów musimy wyciągnąć, mi się wydaje, że no przynajmniej na 5 kratek. Powiedzmy, żeby tutaj w tym miejscu zaczynały się nogi drugie, więc możemy się przygotować może w ten sposób. Zacznijmy to stawiać tak, jeden bloczek i zaraz drugi bloczek. I słuchajcie, będę budować ze schodków, nie będę budować z bloków gliny na przykład kolorowych, bo ja lubię wygładzanie takie za pomocą schodków. Według mnie wygląda to bardzo estetycznie, bardzo ładnie i zawsze mi się to podobało. Dobra, mamy tutaj na 3 mniej więcej powiedzmy, żeby stąd o te nogi wyrastały. A może nawet nie, może nawet wcześniej, może tutaj o. Dobra, to my zrobimy tak, słuchajcie, żeby tutaj o już zaczęło się jakby w ten sposób zaokrąglać. Środek tutaj zrobimy właśnie ze schodków, a te zewnętrzne, słuchajcie, żeby go bardziej zaokrąglić, zrobimy w ten sposób. I teraz tutaj położymy pełne jakby bloczki, które buduję z półpłytek. I mamy, myślę, że w miarę zaokrąglonego konia. Zaraz będziemy tutaj myśleli jeszcze, jak to ewentualnie zaokrąglić ładniej, żeby to jeszcze fajniej wyglądało. Słuchajcie, ja wam przypominam o tym, że jeśli chcecie sami zbudować konia i podesłać mi, pokazać zio, ale my potrafimy zbudować lepszego konia niż ty, to możecie mi wysłać takiego konia na adres e-mail, który jest w opisie, lub na fanpage'a. Ja stamtąd biorę wasze właśnie screeny, które wy podsyłacie do mnie i stamtąd będą one trafiały właśnie na najbliższe odcinki. To znaczy na kolejne odcinki, które będą. Dobra, myślę, że tutaj od spodu tułów jako tako mamy przygotowany. Teraz trzeba tylko dobrą proporcję wykorzystać do tego i zrobić go w miarę równego, żeby u góry i u dołu był on takiej samej grubości jakby, żeby on szedł tutaj równolegle razem z tym brzuchem jakby tutaj tego konia. Zaraz go jakoś tutaj ładnie wymodelujemy. Mam nadzieję, że to jakoś się uda w miarę ładnie zrobić. Słuchajcie, zrobimy to tak może? Czy to będzie dobrze szło? Nie, chyba tutaj schody jednak będzie trzeba normalnie zrobić odtąd o, idące do góry. Także tak oto zrobimy. Tutaj będzie schodek, tutaj będziemy mieli dalej też schodek. I teraz będzie on szedł tak, on teraz będzie szedł równolegle i będzie fajnie się tak rozpinać ten koń do góry. I słuchajcie, kolejną rzeczą, o której musimy pamiętać w momencie, kiedy zaczyna się szyja konia, on ma tutaj, no ta szyja nie jest jednolita z tułowiem, nie? Bo możemy zrobić taką parówkę stojącą na dwóch tylnych nogach sobie, ale my tego nie chcemy, my nie chcemy uzyskać takiego efektu, dlatego zaczniemy robić tutaj coś takiego i dopiero na wyższym klocku tak jakby zaczniemy robić już tą głowę właściwą i ona będzie sobie spadała tutaj w tym miejscu tak jakby. A tutaj zrobimy kopyta, a raczej nogi przednie. Dobra, i te nogi przednie. Jedną nogę spróbujemy zrobić, słuchajcie, bardziej podwiniętą. Niech to będzie ta, ona będzie się podwijała aż w ten sposób. I tutaj o, zrobimy już kopyto. Myślę, że to będzie całkiem spoko wyglądało jako pierwsze, ale ewentualnie jeszcze byśmy tutaj o zrobili tak. Dobra, i myślę, że ta pierwsza noga będzie całkiem spoko wyglądała w ten sposób, a drugą nogę wyciągniemy z kolei do góry lekko.
O, w ten sposób, a tutaj o, zrobimy ją do przodu. I teraz będziemy mieli efekt taki bardzo realistyczny. Słuchajcie, żeby to nie było takie super symetryczne, będziemy starali się zachować tutaj jakiś taki drobny nieład w tym wszystkim, nie? Że jedna noga jest inaczej, druga noga jest inaczej i obie są w efekcie, nadają nam takiego trochę realizmu, fotorealizm chcielibyśmy tutaj uzyskać. Może fotorealistycznie ten koń wyglądać nie będzie, przede wszystkim dlatego, że jest z drewna, ale myślę, że i tak dotrzemy do całkiem, całkiem niezłego efektu w tym wszystkim. Dobra, tutaj symetrycznie zróbmy ten tułów jeszcze, dociągnijmy go dalej. Słuchajcie, w ogóle fajne zastosowanie takiego konia jest, bo można zrobić sobie dwa, zbudować jednego w tą stronę, po drugiej stronie drugiego w tą stronę i zrobić sobie przejście środkiem, na przykład na spawn jakiegoś serwera, albo na przejście koło waszego domu, albo na przykład, nie wiem, drogę do stajni jakiejś takiej bardziej rozbudowanej, wiecie, to naprawdę można bardzo, bardzo sporo fajnych takich efektów z tego uzyskać. Pamiętam, że kiedyś budowałem dość dawno spawn na jeden serwer i właśnie tam wtedy budowaliśmy przed samym zamkiem kamienne posągi koni i były właśnie dwa konie, jeden był ustawiony w tą stronę, a drugi był ustawiony symetrycznie z naprzeciwka i one dawały nam bardzo fajny efekt, bardzo fajnie to wyglądało, takie wejście, wiecie, do takiego naprawdę monumentalnego, wielkiego zamku mieliśmy dzięki temu i uzyskaliśmy to naprawdę w naprawdę fajny sposób, właśnie dodając te konie tam. Dobra, a my tutaj, słuchajcie, musimy to jakoś rozwinąć i trochę przyspieszyć, mi się wydaje, bo trochę mam wrażenie, że zaczynam tutaj przeciągać i gadać bez ładu i składu. I tą głowę trzeba jeszcze wyżej chyba zrobić. Także my to zrobimy o tak. Dobra, na razie tą szyję wyciągniemy. Niech ta szyja wychodzi tutaj. Tutaj zrobimy o, tak o tą szyję. I teraz, słuchajcie, teraz zaczyna się najgorsza rzecz, której się obawiam, że <laughs> ta głowa może nie wyjść. No dobra, nie będę krakać, może po prostu zacznę tutaj jeszcze tą szyję wyżej dobuduję i zaraz to będziemy przygotowywać dalej. Kurczę, i teraz słuchajcie, tak, tutaj będzie jeszcze grzywa szła, także to zaraz schodkami sobie ładnie podmienimy. I to można zrobić w ten sposób, a żeby to jeszcze ładniej wyglądało, to będziemy po prostu kładli drugą warstwę schodków i w efekcie uzyskamy efekt takich jakby włosów, tylko że może niekoniecznie dokładnie włosów, tylko właśnie drewnianych schodków. Ale one wyglądają fajnie z daleka, słuchajcie. Z daleka to wygląda rzeczywiście, jakby to było coś pokroju właśnie takiej grzywy na grzbiecie tego konia. Dobra, także grzywę mamy w tym miejscu, myślę, że przygotowaną. Mniej więcej dotąd chyba sięga, może nawet krótsza powinna być, bo tu jeszcze powinno być miejsce na siodło. Ale nic, to słuchajcie, to jest tylko posąg, to nie będzie przecież prawdziwy koń, nikt nie będzie mu tutaj golić grzywy, żeby zakładać na niego siodło. Dobra, my musimy tutaj zacząć jakoś to ładnie przygotowywać, słuchajcie. Boję się, że te nogi są teraz trochę za wysoko. Może tą szyję jeszcze wyżej o jeden klocek by się przydało wyciągnąć. Spróbujmy zaokrąglać to już tutaj. Tutaj, o, zacznijmy tak, a tutaj myślę, że zaczniemy już tą właściwą część robić, czyli schodzenie głową w dół po skosie. Słuchajcie, głowa będzie w ten sposób szła, no i tu mam wrażenie, że tą nogę można by było obniżyć jednak trochę. I czy to zrobić, czy tego nie zrobić? Wiecie co, zrobię to jednak? Zrobię to jednak na wszelki wypadek, żebyśmy później nie ubolewali, że coś tutaj nam nie wyszło.
Tutaj damy schodek w ten sposób, schodek w ten sposób i schodek w ten sposób, a pod spodem damy właśnie kopyto z gliny. Dobra, i myślę, że o, doskonale, słuchajcie, i teraz mam tyle przestrzeni na górze, że bez problemu zmieszczę się z tą głową, taką jaką mam mniej więcej w wizji w głowie. I tak, myślę, że zaczniemy to tutaj robić. Nie, to będzie za mała ta głowa. Tą głowę trzeba zacząć robić niżej, czyli zaczniemy robić ją tutaj i ona będzie schodziła sobie już w ten sposób, tak jakby schodkowo w dół. Może nawet w ten sposób ją zrobimy. Słuchajcie, ja tutaj wizję mam, knuję jakieś spiskowe teorie i schodzę tutaj sobie to właśnie tymi schodkami. Niby wy nie wiecie jeszcze, o co chodzi, ale mam <laughs> zamiar zaraz wam was uświadomić mniej więcej tak. No myślę, że teraz mamy w miarę tą bryłę, chociaż może jeszcze dodać tą półpłytkę tutaj i teraz ta bryła tej głowy, ona mniej więcej teraz wygląda tak, jak powinna. Takie mam przynajmniej wrażenie. Dobra, my spróbujmy to w takim razie przebudować na całą grubość tego konia. Tutaj zrobimy tak. I zaraz będziemy, słuchajcie, to modelowali z zewnątrz, bo musimy jeszcze zrobić jedną ważną rzecz, którą ma koń, o której nie możemy zapominać, <laughs> czyli oczy. I te oczy zaraz wam pokażę właśnie, jaki fajny, fajny pomysł mam na to, żeby te oczy były wykonane. Dobra, tutaj myślę, że to wygląda całkiem, całkiem jak koń. I wygląda to całkiem nieźle. Dobra, nasz pomysł na oczy wygląda mianowicie tak. Słuchajcie, zrobimy tak. I symetrycznie po drugiej stronie. A może spróbujmy to do przodu może? Tak, do przodu będzie lepiej wyglądało, słuchajcie, czyli nie do tyłu, a do przodu. Zrobimy w ten sposób, a w środek wsadzimy blok węgla. W efekcie mamy oczy, które są mniejsze niż blok. Jakbyśmy dali tutaj cały blok, słuchajcie, ja miałem, no właśnie, to jest dokładnie to, jakie miałem wrażenie, że ten blok węgla będzie zwyczajnie zbyt duży, jeśli go tu umieścimy. I teraz wygląda, jakby tak nie wiem, wyostrzał oczy w naszą stronę, jakby gapił się na nas takimi wielkimi ślepiami. Ale my chcemy zrobić ładnego konika, który będzie tutaj sobie egzystować. Dobra, grzywę trzeba dokończyć na górze. Słuchajcie, tak to zrobimy. Jeszcze jedną rzecz chyba, tak mi się wydaje, nie jestem pewien, jak to wygląda u koni, bo nie pamiętam, słuchajcie, nie mam żadnego zdjęcia otwartego w tym momencie. Wydaje mi się, że one mają jeszcze uszy, ale nie wiem, jak te uszy do końca wyglądają. I te uszy chyba są tutaj, nie? W tym miejscu? To będzie tak wyglądało? O, tak, słuchajcie, to jest dokładnie to, to jest dokładnie to, patrzcie. I teraz mamy uszy jeszcze u tego konia. Doskonale to wygląda. Dobra, ja bym jeszcze zastanowił się nad tym, żeby tutaj o ewentualnie upiększyć. Możemy spróbować zrobić tutaj o coś takiego. Słuchajcie, i wtedy tylko ta środkowa część będzie wyciągnięta. W efekcie będziemy mieli coś takiego... Nie, wygląda, jakby język wystawiał. <laughs> To nie jest to, co chcieliśmy uzyskać. Dobra, spróbujmy w takim razie tak zrobić. Ewentualnie może tą środkową część zamieńmy na bloki. I sprawdźmy teraz z daleka, czy to będzie wyglądało bardziej koniowato. I myślę, słuchajcie, że tak, że to jest to, co w miarę nam udało się uzyskać, to, co chcieliśmy uzyskać. Może jeszcze by tutaj o coś spróbować, ale nie, już słuchajcie, nie, wydaje mi się, że już po prostu nie ma sensu. Dobra, nie, jeszcze spróbuję, czekajcie. <laughs> Przepraszam, że tak mieszam, ale po prostu chcę się upewnić, że nie da się już, no to znaczy, że to będzie maksymalnie dobrze zrobione, że już nie da się na pewno, tak, to jest to. Słuchajcie, jeszcze ten schodek tylko dodam tu na środek.
I teraz myślę, że mamy już konia takiego, jakiego chciał autor tego pytania. Także wspaniały koń nam się udał, słuchajcie. Ja mam do was prośbę, żebyście wy przysyłali wasze pomysły na konie. Jak widzicie, mój koń wyszedł całkiem, całkiem nieźle. W porównaniu z pająkiem z ostatniego odcinka, który wyszedł <laughs> co najmniej paskudnie, to ten koń wydaje mi się, że jest naprawdę, naprawdę niezły. No może poza tą paszczą z przodu, wiecie co, zaklejmy ją, bo ona wygląda naprawdę dziwnie. Więc tak, to jest mój koń. Mam nadzieję, że wy podeślecie mi swoje konie i chętnie właśnie bym zobaczył jakieś ewentualne wariacje. Słuchajcie, a z racji tego, że autor żądał też posąg tego konia, moglibyście zbudować to ze stone'a, albo ze stone bricków, albo z czegoś innego. Ewentualnie w dużo większym formacie. Jak ktoś chce się pokusić, to jestem jak najbardziej za tym, żebyście wy to tak właśnie dla mnie zrobili. Dobra, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej, zasubskrybujcie ten kanał. Pamiętajcie o mediach społecznościowych jeszcze w opisie, wszystkie są tam. Można zobaczyć, jak wyglądam, tak? Dokładnie tak. Na razie, cześć!